Już prawie, już prawie jesteśmy na miejscu. Widać ziemię. Och, już nie mogę się doczekać. Chcę już wylądować. Och, nie do wiary, że ziemia tak bardzo się zmieniła. To wszystko przez ludzi, przez to, że wycinali tyle drzew. Wiem, że jest ci bardzo smutno, ale nie martw się, odbudujemy naszą planetę. I cięcie! Wspaniale! Dobra robota, jestem z was bardzo zadowolona. To będzie niesamowity film. O, oby widzom się spodobał. Na pewno się spodoba. Uff, no dobrze, idę się przebrać. A co robisz dzisiaj po pracy? Może byśmy się spotkali? Nie masz mnie dosyć? Spędzamy tyle czasu na planie i jeszcze po pracy chcesz się ze mną spotykać? No pewnie, bardzo cię lubię. A zapraszam cię na randkę. <laughs> No dobrze, w takim razie zgadzam się. Uff. Ach, babciu, zmęczyłaś się? Och, trochę tak. Dla mnie już te treningi są naprawdę wykańczające. O, w takim razie koniec treningu na dziś. Dobrze, że regularnie tu przychodzimy. Może nie zestarzeję się tak szybko. Chodź, babciu, zapraszam cię na lody. Musimy porozmawiać. Nie, babciu, nic się nie stało. Po prostu chcę ci powiedzieć, że zakochałam się. Naprawdę? Och, to chyba dobra nowina. Tak, babciu, on jest taki wspaniały, uwielbiam go. Spędzamy razem mnóstwo czasu na planie, a mimo to zaprosił mnie dziś na randkę. Och, no to musisz się ładnie ubrać, wnusiu. Zobaczysz nas razem na ekranie. Wkrótce premiera naszego filmu. Och, nie do wiary, że mieszkasz w domku na plaży. Jest tutaj po prostu cudownie, jak romantycznie. Och, tak, to prawda. Wiesz, muszę ci o czymś powiedzieć. Zamieniam się w słuch. A tak naprawdę mieszkam tu i tak mi się powodzi tylko dlatego, że zostałem adoptowany przez bardzo bogatą rodzinę. Kocham moją mamę i mojego tatę, mimo że nie są moimi biologicznymi rodzicami. O, nie wiedziałam. A moi rodzice umarli, gdy byłam bardzo mała. Och, tak mi przykro. Ach, już się z tym wszystkim pogodziłam. Mieszkam z moją ukochaną babcią.
W takim razie wznieśmy toast za twoją babcię. <laughs> Hmm, wiesz co, wzięłam ze sobą aparat. Zróbmy sobie wspólne zdjęcie. Będziemy mieli wspaniałą pamiątkę. O rety, to już taka późna godzina? Zaspałam do pracy. Babciu, babciu, dlaczego mnie nie obudziłaś? Och, przepraszam cię bardzo, wnusiu, ale tak późno wróciłaś. Myślałam, że wzięłaś sobie dzisiaj wolne. O rety, muszę biec szybko do pracy. Och, zaczekaj. Nie opowiesz mi, jak było na randce? Babciu, wszystko ci opowiem, jak wrócę. Nawet zdjęcie dla ciebie zrobiłam. Jesteśmy na nim razem. Chcę, żebyś zobaczyła, jak on wygląda. No, a wiesz, żebyś go tak poznała osobiście, to jeszcze troszeczkę za szybko. Och, no to leć do pracy, tylko ostrożnie. Dobrze, jak wrócę, wszystko ci opowiem. Och, spójrz, planeta Ziemia odradza się. Wyrosły nowe drzewa, nowe rośliny, a do tego spadł deszcz. Och, tak się cieszę, że jesteś szczęśliwa. Wkrótce będziemy mogli wrócić na naszą planetę. Świetnie, wspaniale, naprawdę. Och, jesteście najlepsi. Wiesz co, myślę, że to czas, abyś poznał moją babcię. Ona ciągle o ciebie pyta, mówiłam jej o naszej randce. Chciałam jej dzisiaj pokazać nasze wspólne zdjęcie, ale może lepiej, żebyście poznali się osobiście. Och, to dla mnie wielki zaszczyt. Och, dziękuję, babciu, że upiekłaś babeczki. Tomek będzie zachwycony. O, mam nadzieję, że wyszły tak dobre jak zawsze. Och, wiesz, trochę się stresuję. Poznam dzisiaj twojego chłopaka. Babuniu, jesteś najlepsza na świecie. Nie masz czym się stresować. Na pewno bardzo cię polubi. O, to na pewno on już przyszedł. O, witaj, zapraszam do środka. Och, pięknie wyglądasz. Proszę, oto kwiaty dla ciebie. O, dziękuję. Są przepiękne. No to co? Chodź, poznasz moją babcię. Babciu, poznaj Tomka. Tomku, poznaj moją babcię. Dzień dobry. Bardzo się cieszę, że w końcu panią poznałem. O, o nie, tylko nie to! Ojej, babciu, o co chodzi? O rety, muszę usiąść, słabo mi.
Babciu, źle się poczułaś? Co się stało? Och, wnusiu, to takie przykre, ale to jest twój brat. Co? Babciu, głupoty opowiadasz? Jak to brat? Ja nie mam siostry. Och, jesteś adoptowany, prawda? No, no jestem, tak, ale o co chodzi? Och, gdy byliście bardzo mali, rodzice was zostawili. Och, ciebie, Tomku, zaadoptowała bardzo bogata rodzina, a ja zajęłam się tobą, wnusiu. Tak mi przykro. Och, to nie może być prawda. To jest prawda i musicie się z nią pogodzić. Jest mi naprawdę bardzo przykro. Och, nie płacz już. Wszystko jakoś się ułoży. Jak ma się ułożyć? Nie kocham cię jak brata. Jestem w tobie zakochana. Wiem, doskonale to rozumiem, czuję to samo co ty, ale musimy sobie z tym jakoś poradzić. Och, to wszystko to jest chore, to jest straszne. Smutna ta historyjka, ale jeśli ci się podobała, zostaw łapkę w górę. Subskrybuj kanał Bajolanki i bądź na bieżąco z nowymi odcinkami. Do usłyszenia! Pa!